Dziś zaczynamy od pytania, co może wyjść z takiego miszmaszu? Maszyny, która została zaprojektowana przez włoskie studio projektowe. Jej silnik pochodzi z Austrii. Natomiast bardzo dobrze się przyjęła i sprzedaje na przykład do wypożyczalni motocykli na terenie Australii. Sama w sobie została wyprodukowana w jednej z największych fabryk motocyklowych na świecie. Dziś odpowiemy na to pytanie, mimo tej niesprzyjającej aury, zachodzącego słońca i ogólnie kiepskich warunków na przetestowanie fajnego turystyka, ale czekałem na niego wyjątkowo długo, w związku z tym nie mogłem się oprzeć, żeby nie zabrać go na krótką, to krótką, ale jednak ambitną przejażdżkę, więc dziś przed Wami CF Moto mt800 Touring. I zacznijmy od tych austriackich korzeni. To nie jest tak do końca, że jest to ktm 790. Jeśli nie wiecie, to wprowadzając KTM między 17 a 2020 rokiem miały feler w postaci wycierających się wałków rozrządu, co było spowodowane nieprawidłowym smarowaniem głowicy. I to jakby jest podstawowa rzecz, którą zadajecie, którą rzucacie w pytaniach, czy właśnie te motocykle są od tego wolne, czy Chińczycy skopiowali ten silnik 1 do 1. Po pierwsze, oni tego nie skopiowali, oni to faktycznie produkują. Na mocy umów wszelkich, które mają z KTM-em, ten silnik jest ich własnością na dzień dzisiejszy i został on delikatnie przebudowany. I z tego, co mi wiadomo, tutaj smarowanie jest zdecydowanie poprawione, co mogę też poprzeć właśnie zerkając na australijski rynek, gdzie te motocykle od właściwie początków istnienia ich jeżdżą i cieszą się całkiem niezłym uznaniem wśród wypożyczalni motocyklowych. A jak wiecie, na wypożyczalniach motocyklowych raczej kiepskich motocykli się nie bierze, bo najzwyczajniej w świecie nie wyrabialiby wtedy z ich naprawami. I doskonale wiemy o motocyklach już, które mają przebiegi rzędu 100 tysięcy kilometrów i nie jest to pojedynczy przypadek. Czy się trafiają jakieś usterki? Oczywiście, że tak, bo inaczej mechanicy nie mieliby co robić.
Kolejna kwestia to oczywiście jak ten silnik sobie tutaj radzi w tej ramie, która no, w całej okazałości i w takiej jak tutaj stoi, bo to jest pełne wyposażenie motocykla, tak go kupujecie bez kufrów, ale ze stelażami chociażby, z stopką centralną, z osłoną pod silnikiem, handlebarami itd., itd. No jest tutaj sporo tego wyposażenia, 235 kg gotowy do jazdy. To sporo jak na ten motocykl i konkurencję, która posiada ten sam silnik, która nie jest do końca konkurencją, ale czego 800X, bo tak, tam jest też 790K silniczek, który jest ciut mocniejszy, troszkę inaczej zestrojony mam wrażenie i jest zdecydowanie bardziej zero-jedynkowy, jest takim wariatem. Może zestrojenie jest drugorzędną tutaj rzeczą, raczej jest to kwestia tego, że po prostu motocykl jest 40 kg lżejszy niemalże i dlatego dużo fajniej się nim jeździ w każdych warunkach, jest taki bardziej chętny do zabawy. To ewidentnie jest krążownik szos. On ma przewieźć Was z punktu A do punktu B, siedzi się dość wygodnie, mamy grzane manety, grzane siedzenie i tak dalej, wyższą szybę. Zresztą jako dwumetrowiec się na nim mieszczę, to też dużo dobrze o nim świadczy. Natomiast dalej ten silniczek jest taki kąśliwy. Ma trochę tego miodu z dołu i bardzo fajnie się tutaj nim na takim piachu jeździ. Ogólnie dość jest dość stabilny. Geometria tego sprzętu, długość, rozstaw kół i tak dalej powoduje, że po piachu dość przyjemnie mi się jeździ mimo tych slików. Zakładam, że po założeniu jakichś sensownych terenowych opon, i nie mówię tutaj o Pirelli SRT, które są bardzo często zakładane do tego typu pojazdów, bo te w takim terenie jak tutaj się kompletnie nie sprawdzą. Jakieś tutaj naprawdę konkretne kostki i wydaje mi się, że to byłby dalej fajny przecinak. Mimo że już troszkę więcej by wymagał od kierowcy, bo masa robi swoje, ale nie jest źle. W porównaniu do mojego motocykla codziennego, którego używam raczej właśnie w takich warunkach, to bardzo przypomina mi charakterystyką jazdy właśnie tą maszynę. Jest dość łatwy do opanowania, dzięki oczywiście całkiem fajnemu zawieszeniu, które dość mięsiście fajnie pracuje. Nie jest to takie najprostsze zawieszenie jak w chińskich motocyklach adventure'owych sprzed, chciałem powiedzieć, kilkunastu lat, kilku dosłownie lat. Ono całkiem fajnie to tutaj wybiera, nic mi tutaj nie dobijało. Mamy amortyzator skrętu, więc jest dość stabilnie przy większych prędkościach, nawet w piachu i czułem się po prostu na nim wyjątkowo bezpiecznie, a silnik zawsze miał miód, żeby wyjść z progu na gumie, żeby właśnie sobie poradzić w ciaśniejszym zakręcie, zawijając tyłem w delikatnym poślizgu, więc no, daje sporo frajdy z jazdy, niemniej jednak zdecydowanie lepiej będzie sobie radził. Myślę, że raczej na asfalcie i ewentualnie zjeżdżając w teren. Na asfalcie z drugiej strony no, przyspieszenie od 0 do 100 nawet nie liczyłem, to jest chwila, moment. Ciężko będzie znaleźć jakąś puszkę, która miałaby Was dogonić. Prędkości rzędu 200 km na godzinę myślę, że bez najmniejszego problemu do osiągnięcia, chociaż może nie w dzisiejszej pogodzie.
I co mi zauważyłem, silniczek lubi mimo wszystko obroty. Szósty bieg 90 km na godzinę to dla niego za dużo i zdecydowanie już wibracje się pojawiają. W związku z powyższym piąteczka 90 na godzinę. Na szóstce myślę tak od 100-110 dopiero będzie się przyjemnie tutaj jeździło, ale te 140 idzie utrzymać bez najmniejszego problemu wygodnie w trasie. I jest raz, że wygodnie się na nim siedzi, dwa, że osłona przeciwwiatrowa, te grzane manetki, powiem Wam, poprzednim razem przy podobnych temperaturach rzędu 3-4 stopni jeździłem Morbidelli, kompletnie nie dawały sobie rady, a tutaj grzeją jak szalone. To samo siedzenie, które grzeje na całej długości, czyli ja siedząc tutaj na samym końcu czuję na całym tyłku, że coś mnie tutaj grzeje, a nie tylko na jakimś tam malutkim skrawku. Także tutaj propsy za wykonanie dla CF Moto. ATV-Quad, Quady Otwock, to jest firma, która mi udostępniła ten motocykl w tak porąbanych warunkach atmosferycznych. Dzięki chłopaki Wam za to, dlatego też no, dzisiaj chciałbym więcej pokazać z tym motocyklem, ale fizycznie nie chcę go katować, nie chcę ryzykować jakiejś gleby, jest po prostu na to za zimno, za ślisko. Postaram się go wyrwać raz jeszcze na jakiś tam dłuższy wypad, może jakąś wycieczkę naprawdę konkretną i pokazać go w pełnej okazałości w boju. A dzisiaj pojeździłem, nacieszyłem się tyle, co chciałem i już wiem więcej na ten temat i mogę Wam powiedzieć, aktualnie ze wszystkich adventure'ów, które w tym roku objeżdżałem, chińskich, wydaje mi się, że ten jest w tym momencie na podium. Kove 800X bardziej bije w kierunku Aprilii, Tuareg czy też Yamahy Tenere, jako takich właśnie typowo terenowych zawadiaków. Tu idziemy bardziej w tony szosowo-turystycznych adventure'ów z chińskiego podwórka QJ Motor SRT 800 czy Voge 900 DSX. I te dwie maszyny są fajnym jakby porównaniem, bo QJ jest sporo tańszy, a Voge jest troszkę droższy, ale z drugiej strony chyba najbardziej tutaj do niego pasuje, bo mamy bardzo podobną moc, całkiem sporo wyposażenia w jednym i w drugim przypadku i wyposażenia, które naprawdę bardzo fajnie daje sobie radę. Zawieszenie, napięcie wstępne, kompresja jest regulowane. Tam na dole widzicie amortyzator skrętu, który też delikatnie pracuje. Podobnie podejrzewam, że to jest ten sam, który jest w Voge'u zamontowany, ale daje sobie radę po prostu. Może kwestia wyważenia geometrii ramy i wydaje mi się, że troszkę lepiej działa niż w 900. Lepiej mi się tutaj korzysta z quickshiftera niż w Voge'u. Zawias z tyłu też jest regulowany, co zresztą widać tutaj. Dostęp taki se, ale no, że taki se, no trzeba tam śrubokręta użyć, ale jest.
Sety możemy sobie zdjąć gumy i mieć bardziej terenowe. Tutaj dźwignia zmiany biegów, zobaczcie, można sobie ją regulować. Ja tego nie zrobiłem, trochę żałuję, bo przy moich buciorach by się przydało ją wysunąć, ale też trafiam w biegi, quick shifter pomaga i pierwsza maszyna, w której, no bo tak jak mówiłem wcześniej, cieszę się, że ten quick shifter tutaj jest, albo nie przeszkadza mi on po prostu i jest git. Jedyne, co w tym konkretnym sprzęcie mi przeszkadza, to wyświetlacz, ale on ma być poprawiony, zdaje się, w następnej wersji. Mam nadzieję, że go zbliżą bardziej do tego Explorera z tą iPhone'ową grafiką, bardzo ładną, z zupełnie innym tutaj przełącznikiem naćkanych, tam jest już więcej tych przycisków. Z drugiej strony ten minimalizm przyciskowy nie jest taki zły. No ale tak jak mówię, system jest troszkę moim zdaniem skopany jak na tą maszynę, ale wszystko inne jest naprawdę spoko i działa tak, jakbym się tego spodziewał. Dlatego
Przykład takiego dopracowania, no niby pierdoła, ale póki co spotkałem się z tym tylko w starych Hondach. Światła awaryjne, które nadal świecą po wyłączeniu zapłonu, co przydaje się w dowolnej sytuacji, gdzie trzeba pozostawić pojazd na przykład na poboczu z włączonymi awaryjnymi, ale bez kluczyka w stacyjce. Tu to mamy. I oczywiście światła można włączyć lub wyłączyć tylko z kluczykiem na zapłonie. Tak więc żaden dowcipniś nie zrobi nam psikusa. Na przykład włączając światła, gdy motocykl gdzieś tam zostawimy, wiecie, nieważne gdzie. Także na propsie. Mało który motocykl ma dziś taki feature.
Silnik, wiadro gwoździ, albo nawet i dwa, jakby ktoś tam rzucił do środka. Do tego trzeba się przyzwyczaić. Ale jeśli CF Moto, a z tego co widziałem, doczytywałem się, dotrzymało obietnicy, poprawiło ten silnik, no to też naprawdę jest to dobry harpagan. Chciałbym bardziej w teren kowę. Chcę mieć wyjątkowo uniwersalną maszynę, która miałaby zastąpić na przykład moją 650, no to CF Mociak zdecydowanie tutaj wychodzi na prowadzenie i pewnie ten by trafił do mojego garażu. I ktoś mi tutaj zadał pytanie, czy jak ja będę się na nim czuł, czy nie będę tutaj nogami dotykał do tych plastików, czy będą mi się kolana wbijały. Tak, owszem, dotykam. Nie przeszkadza mi to jakoś specjalnie, a bardzo fajnie są umiejscowione gmole. Do ramy oczywiście montowane w dwóch miejscach. Tutaj są łączone od góry i od dołu takim pałąkiem, także jest to dość sensownie zmontowane. Przywiozłem go właśnie trzymając go za gmole, bardzo stabilnie to się trzymało, nie uginały się one, spoko zrobione, ale najfajniejsze jest ich budowa, bo one tutaj tak sobie, jak widzicie, odchodzą od nadwozia. Tu jest takie plastikowe wypełnienie, w którym jest schowany halogen i to jest amelinium przypana. Fajna lampa, w końcu zlikwidowali ten dzióbek, zrobili taki bardzo krótki i to jest moim zdaniem bardzo duży wyróżnik tego sprzętu. To mamy też osłonę silnika aluminiową i ona jest na takim dość Filigranowo wyglądającym wsporniku tutaj pod silnikiem, więc jakoś nie bardzo bym na niej opierał motocykl, ale na pewno wszystkie kamienie i tym podobne inne rzeczy się na niej oprą i cały silnik jest zabezpieczony od spodu. Za to propsy, tutaj plastikowe takie wypełnienie, fajny dodatek, wiecie, wizualny, który powoduje, że no nie wiem, jakaś taka ta bryła jest taka kompletna. Optycznie go troszkę dociąża moim zdaniem i dlatego też mi się kojarzy z takim typowym turystycznym sprzętem. Szyba, jedną ręką tego, znaczy zrobimy to jedną ręką, ale po co? Na takich odkręcanych tutaj uchwytach umieszczona. Troszkę dalej nam jest za krótka, ale to też nie jest niczym nadzwyczajnym. Układ hamulcowy. No tutaj nie mogę się przyczepić jakoś specjalnie. Spore tarcze, czterotłoczkowe zaciski radialne z przodu, dwutłoczkowy z tyłu. Mocy hamowania mu nie brakuje. Jest wystarczająco. 19 cali przód na szprychach, szprych oczywiście bez dętkówka, mamy czujniki ciśnienia i tutaj jeszcze mamy, jak widzicie, felgę, tak jak chociażby w moim Wodżu 650, gdzie nyple są do środka. Tylko że one też taką fajną konstrukcję mają, powiem Wam. I w ogóle ta konstrukcja jest troszkę inna, bo zobaczcie, że są cztery nyple, przerwa, cztery nyple, przerwa. Tak dość specyficznie jest zapleciona ta felga. Nie wiem, czy ma to jakiś związek z tym, że ma być jakoś szalenie mocna, ciężko mi stwierdzić. No, centrum dowodzenia światem, a właściwie motocyklem. Tutaj powiem Wam, troszkę byłem rozczarowany. Na testach na torze jeździłem Explorerem i tam ten system jest zdecydowanie lepiej dopracowany, troszkę ładniejsze grafiki, takie iPhone'owe bym powiedział, a tu jest dziwnie. Znaczy dziwnie, jest wszystko poprawnie zrobione, wiecie. Natomiast obsługa tego komputera to są te cztery przyciski. Jest tempomat, spoko. No, tu mamy cztery przyciski, ale najgłupsza rzecz, którą tu zauważyłem, po pierwsze, nie mamy kontroli trakcji w tym modelu. Czy jest to mankament? Trochę tak, bo przy tej mocy, zwłaszcza na piachu, jest trochę kiepsko. I żeby wejść do menu, musimy tutaj sobie set nacisnąć i mamy taki komputer pokładowy, nie? Czujniki ciśnienia, przebiegi, spalanie, wszystko jest. Na wyświetlaczu w ogóle centralnym tutaj mamy zasięg na paliwie, prędkość, biegi, wszystko ładnie, fajnie. Ta grafika nie jest najlepsza, ale też jest przyjemna, nie jest denerwująca dla oka. Tutaj kontrolka świateł mijania, długie, mijania, długie, fajnie. Taki mały bajera cieszy. Tu klikam set, dobra, jest i chcę przejść na kolejną opcję. Dwa razy muszę, nie, jak to było?
Much, much later.
I teraz, żeby przejść na kolejną opcję, muszę przytrzymać dłużej strzałkę do góry albo do dołu. I tutaj w kolejnym menu mam Driving Mode, mamy Rain albo Sport, tyle, więc tutaj za często nie będziemy zaglądali, spoko, to rozumiem, ale tutaj też mamy ustawienie trzystopniowe do grzanych rączek i do grzanego siedzenia. I najgorsze, co jest w tym motocyklu, to nie jestem w stanie Wejść w to menu w momencie jazdy, w trakcie jazdy z motocyklem. No głupie, trochę głupie zastosowanie, więc ten komputer jest taki, wiecie, mamy tutaj powiedzmy najpotrzebniejsze informacje, ile mamy paliwa, jaka temperatura, ile nam zostało na tankowaniu, ale żadna z tych opcji w trakcie jazdy nie jest do zmiany, nie jest dostępna. Dopiero na postoju wchodzimy do komputera pokładowego i możemy sobie przełączać dane informacje, czyli połączenie z telefonem, nawigacja z telefonu i właśnie te ustawienia. Nie są one dostępne w trakcie jazdy, albo ja o czymś nie wiem. I jest to troszkę dziwne. O, przypomniało mi się biegi, bo te są oczywiście seryjnie wyposażone w Quick Shifter. I ten Quick Shifter, powiem szczerze, denerwował mnie na torze, ale dzisiaj w trakcie jazdy, w takich dużych buciorach, gdzie już inaczej trzymałem nogę, nagle okazuje się, że on nawet całkiem przyzwoicie działa, a może jakaś aktualizacja została wprowadzona, nie wiem, ale działa bardzo przyzwoicie i pierwszy raz w życiu jestem zadowolony z tego, że Quick Shifter w tym motocyklu jest. To też jest fajny bajer, wystarczy przytrzymać, a raczej nacisnąć i już mamy uruchomiony silnik. Zobaczcie, wszystkie informacje na tablicy są pokazywane, który mamy stopień podgrzewania manetek, który mamy podgrzewania siedzenia, że mamy włączone światła przeciwmgielne. Wszystko jest tutaj wyświetlone, pokazane i fajnie, tak? Jest to tak wszystko przemyślane, dobrze zrobione. Te handbary osłaniają nam rękę na tyle, że manetki szybko się dogrzewają i cieplutko, fajnie mamy zaraz w ręce. Spoko. Więc, no mówię, tu jest masa takich rzeczy i te rzeczy, które zostały tutaj wprowadzone, działają. I działają tak, jak być powinny. Nawet mamy temperaturę zewnętrzną, 3 stopnie, wyjątkowo jakoś, jak jechałem, było -1, więc coś tam jeszcze potrafi przekłamać. Tu dwa gniazda USB-A. Nie wiem, czemu ludzie tak się biją o USB-C, że musi być USB-C. USB-A jest absolutnie dobrym standardem. Tutaj mamy 12 V standardowe. Też się czasem przydaje przy adventureze, czemu by nie. Wyłączę, bo zaraz mi nie odpali. Dawno nie był ruszany i akumulator był wyjątkowo słaby, ale to też jest motocykl, który wyjątkowo długo stał, jak się okazuje. Nieważne. Raz jeszcze żałuję, że pogoda nie dopisała na tyle, żeby można było zrobić jakąś sensowniejszą recenzję tego sprzętu i pokazać po prostu więcej jazdy, pogadać w trakcie jazdy o tym motocyklu, no ale mamy co mamy. Ważne, że się udało w końcu go dorwać i jak się tylko lepsza pogoda zrobi, to biorę 450, bo taka też jest już w moim zasięgu. Także jak zwykle dzięki za oglądanie wszystkim tym, którzy dobiliśmy w tym momencie do 25 tysięcy subskrypcji. Dzięki Wam bardzo za to i tyle. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne materiały, które teraz pewnie zakrywają mi twarz, żebyście sobie kliknęli i zobaczyli, co tam wcześniej robiłem. No. Pozdrawiam, do następnego, cześć.